Klimawent, jako jeden z wiodących producentów urządzeń wentylacyjnych, oferuje szeroką gamę wentylatorów, zarówno jeśli chodzi o ich rodzaj, jak i zastosowanie. Najnowszą rodziną wentylatorów w naszej ofercie są wentylatory Smart. Wentylatory Smart są przeznaczone do wentylacji ogólnej budynków. Są przeznaczone do przetłaczania powietrza suchego, bez zanieczyszczeń lepkich, żrących lub stwarzających zagrożenie wybuchem. Rodzina wentylatorów Smart liczy 8 wielkości o mocach silników od 0,37 do 7,5 kW i maksymalnej wydajności 27,5 tysiąca m3 na godzinę. Wentylatory Smart posiadają oryginalną konstrukcję wykonaną z giętych kształtowników stalowych. Szkielet dolny jest osiatkowany, tworząc ażurową powierzchnię, przez którą powietrze jest wyrzucane na zewnątrz. Górna część wentylatora jest osłonięta kopułą wykonaną z tworzywa sztucznego. Zaleca się mocowanie wentylatora na tłumiącej podstawie dachowej o odpowiedniej wielkości dostosowanej do danego wentylatora. W wentylacji ogólnej lub miejscowej doskonale spełniają swoje zadanie wentylatory dachowe WPD. Ze względu na zwiększony spręż w stosunku do tradycyjnych wentylatorów dachowych mogą współpracować z instalacjami i urządzeniami wyciągowymi. Wentylatory są przeznaczone do przetłaczania powietrza suchego, bez zanieczyszczeń lepkich, żrących lub stwarzających zagrożenie wybuchem. Wentylator zbudowany jest ze spiralnej obudowy, wirnika promieniowego zapewniającego duży spręż i silnika z osłoną blaszaną. Charakterystyczną cechą wentylatora jest tłumik umieszczony na wylocie z obudowy spiralnej. Dla odciągów miejscowych znajdujących się w strefie zagrożenia wybuchem oferujemy wentylatory WPD w wersji EX, które różnią się od standardowych wentylatorów materiałami, z których zostały wykonane. Podstawowe elementy wentylatora, obudowa, wirnik, tłumik, kołnierz są wykonane z niemagnetycznej, nierdzewnej blachy austenitycznej, a silnik ma certyfikat EX. Tam, gdzie nie ma możliwości montażu wentylatora na dachu, zaoferować możemy wentylatory serii WPE. Instalowane są na wspornikach ściennych wewnątrz pomieszczeń, mają zdolność do pokonywania znacznych oporów przepływu. Wentylator składa się ze spiralnej obudowy stalowej i silnika elektrycznego z osadzonym na jego wale wirnikiem promieniowym. Wlot zaopatrzony jest w kołnierz dla zamocowania wentylatora na wsporniku ściennym oraz w kratkę, która zapobiega przed dostaniem się do wirnika przedmiotów z zewnątrz. Oczywiście oferujemy wersję wentylatora w wykonaniu przeciwwybuchowym. Podstawowe elementy wentylatora, obudowa, wirnik, kołnierz są wykonane z niemagnetycznej, nierdzewnej blachy austenitycznej, a silnik ma certyfikat EX. Wentylatory przenośne promieniowe przeznaczone są do wentylacji nawiewnej lub wywiewnej pomieszczeń i stanowisk pracy. Mogą być stosowane zarówno do wentylacji ogólnej, jak i miejscowej. Cechą, która wyróżnia wentylator spośród pozostałych w naszej ofercie, jest stelaż nośny.
Wlot i wylot wentylatora są przystosowane do przyłączenia przewodów elastycznych zaciskanych obejmami. Silniki wentylatorów wyposażone są w wyłącznik silnikowy, a każdy wentylator posiada 5-metrowy przewód zasilający z wtyczką. Dla najbardziej wymagających klientów oferujemy wentylator stacjonarny w wersji przeciwwybuchowej. Zbudowany jest z obudowy stalowej, mosiężnego wirnika promieniowego i silnika przeciwwybuchowego umieszczonego na stelażu pełniącym funkcję amortyzatora drgań. Inną propozycją są wentylatory transportowe. Służą do przetłaczania drobnych wiórów i pyłów powstających w trakcie obróbki technologicznej m.in. drewna, papieru, skóry, tkanin, tworzyw sztucznych i tym podobnych. Wentylatory WT można przyłączyć za pomocą węży elastycznych do jednego lub większej liczby odbiorców. Korzystanie z wentylatora podnosi bezpieczeństwo i higienę pracy. Wentylator transportowy WT z napędem bezpośrednim składa się z obudowy ze stopu aluminium, silnika elektrycznego, wirnika ze stopu aluminium oraz wyłącznika silnikowego. Wentylator jest umieszczony na stelażu wykonanym ze stalowych profili rurowych, ułatwiającym jego przemieszczanie. Wentylatory kanałowe przeznaczone są do przetłaczania niezapylonego powietrza przy wentylacji ogólnej pomieszczeń. Przystosowane są do montażu wewnątrz pomieszczeń, bezpośrednio w instalacji zbudowanej z okrągłych kanałów wentylacyjnych. Wyróżniają się cichą pracą i wygodnym montażem. Obudowa wentylatorów wykonana jest z blachy aluminiowej. Wentylatory posiadają wirnik promieniowy osadzony bezpośrednio na wirującym stojanie, co zapewnia niewielkie wymiary wentylatora. Ciekawą propozycję wśród wentylatorów stanowi wentylator Podryw. Zbudowany jest z wentylatora osiowego zamocowanego osiowo do stelaża nośnego. Wydajność wentylatora można sterować za pomocą regulatora obrotów. Wentylator przeznaczony jest głównie do doraźnego przewietrzania pomieszczeń, nadmuchu powietrza na filmowane lub fotografowane obiekty. Jedną z najbardziej wyszukanych serii wentylatorów z naszej oferty są wentylatory wysokociśnieniowe WW. Wentylatory przeznaczone są do przetłaczania powietrza w warunkach, w których jest wymagane wysokie nadciśnienie lub podciśnienie. Wentylator składa się z obudowy i wirnika promieniowego wykonanych z odlewów aluminium.